Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach. Drugi odcinek to bonus dla osób wspierających kanał. Teraz powiem Ci, jak zacząć rozwiązanie tego zadania, jak przyjąć e, niewiadomą. W zadaniu mamy dwa krany. Oba krany odkręcone jednocześnie napełniają jeden zbiornik. Wiemy, że jeden z kranów napełnia zbiornik wolniej, drugi z kranów szybciej. Kran A napełnia zbiornik wolniej, ponieważ czas napełniania jest krótszy o sześć minut niż napełnianie przez kran B. Dlatego czas napełniania kranu A oznacz sobie w ten sposób. T odjąć sześć. Ja tutaj w skrócie zapiszę, że chodzi o kran A. I to jest czas podawany w minutach. Natomiast kran B napełnia ten sam zbiornik w czasie T. Jedynką będę oznaczał pojemność zbiornika. Pojemność czy objętość pojemnika. O, tak zapiszę w skrócie. V pojemnika. I teraz, moi drodzy, układamy równanie. Wiemy, że oba krany należy odkręcić jednocześnie. Wiemy też, że te krany napełnią zbiornik w ciągu czterech minut. Więc załóżmy, że kran A w ciągu jednej minuty, w ciągu jednej minuty napełni taką część zbiornika. Natomiast kran B taką część zbiornika. A w czasie czterech minut kran A napełni taką część zbiornika, a kran B taką część zbiornika. I teraz na podstawie tych informacji stwórzmy równanie. Jak ono będzie wyglądało? Zobacz. cztery podzielić przez t odjąć sześć, dodać cztery podzielić przez t i w ten sposób napełniamy jeden cały zbiornik. To równanie i jego rozwiązanie pokażę już w odcinku bonusowym.